Krystian Celuch, Szkoła Podstawowa Tęcza, klasa 5C. Ludwik Jerzy Kern, Brrr. Gdzie indziej słońca mniej jest na niebie i smutniej, i wiele kwaśniej, lecz nigdzie tak się nie warczy na siebie, jak u nas. Jak u nas właśnie. Mijają wieki, nic się nie zmienia. Roczek za roczkiem upływa. Do wzajemnego na się warczenia dryg mamy, od Piastów chyba. Warczy się u nas we wszystkich sferach, od rana do wieczora. Konduktor warczy na pasażera, pasażer na konduktora. Warczą na siebie teściowa z zięciem. Warczą najczęściej dlatego, żeby po prostu swoim warknięciem ubiec warknięcie drugiego. Rzadko dziecinę, biorąc ogólnie, znajdziesz, by nie odwarknęła. Polski Romeo warczy na Julię, a Julia na Romea. Od takich warknięć ludzie na świecie dawno by mieli fioła. W każdej gromadzie, w każdym powiecie pełno tych warknięć dokoła. Deszcz ich nie niszczy, ani posucha. Wyjdź tylko z domu, wystarczy. Zaraz się cudzych warknięć nasłuchasz i sam się zdrowo nawarczysz. Nie da się faktów tych ukryć w cieniu. Wieść się po globie niesie. Nawet poznaje się po warczeniu polskie anioły w niebiesiech. Warczenie, zaraz dowód dostarczę, jest naszym mieczem i tarczą. Ja także warczę. A na co warczę? Ja warczę na tych, co warczą.